Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj mam dla Was szybki filmik na temat łowienia dużych karpi na delcie. Od razu Wam mówię, nie jest to najlepsza metoda, jeżeli chodzi o levelowanie. Bardziej chodzi tutaj o to, jeżeli chcecie pobić swój rekord, no to to będzie film dla Was. Pod expa, pod kasę, no nie polecam, no bo jednak te zanęty sporo kosztują. A tak jak już Wam tu pokazuję, zaczęliśmy o godzinie 5, o 8 skończyłem łowić i mamy taką oto siateczkę, moi drodzy. 27, 900, 26, 26 i 23. Jaki sprzęt? No to widzicie, dwie karpióweczki łowiłem, najmocniejsze w moim przypadku wędki karpiowe i dwie gruntóweczki, groszek kukurydza. No na kukurydzę wziął tylko sumik koci, ale na zwykły groszek, jeżeli ktoś tutaj nie ma wędek karpiowych, na niższym levelu sobie przychodzi połowić, no to wędka gruntowa i groszek w zupełności wystarczy, jak widzicie. Największa sztuka walnęła na groszek. Teraz Wam pokażę szybciutko markery. Trzy miejsca, na których bardzo lubię łowić. To jest pierwsze, to jest ta wysepka, o którą tam widzicie. Tam sobie stoi kolega. To jest ta wysepka i rzucacie w tą stronę pod te krzaczki na te markery. Już Wam pokazuję dokładnie, które to są markery. To jest, ja tutaj karpiowe mam trzy, obojętnie na który rzucicie. Niech będzie, że ten Wam pokażę. No i możecie sobie w jego okolicy rzucać, ustawiacie sobie ręcznie, proszę bardzo, ten markerek. To jest miejsce numer 1, które bardzo lubię obławiać. Miejsce numer 2, tylko że zobaczcie, jak tu ciasno, tu wszyscy łote jesiotry tłuką, karpie tam tłuką. No ale miejsce numer 2, moi drodzy, no to już legendarna wyspa. Legendarna wyspa i rzucamy sobie, żebym tylko was nie okłamał, rzucamy sobie o tutaj, na ten marker, około 36 metrów. Tutaj oczywiście nie patrzcie na te kilogramy na markerach, bo to są stare markery, ja na nich łowię cały czas. Nie zmieniałem sobie na markery te, gdzie łowię po 27 kg karpie, tylko mam cały czas te pierwsze już, kurde, już niedługo już się rozpadną ze starości te markery, nie? Także tutaj macie drugi spocik, jak widzicie, też w jego okolicy łowię. Nie jest tak, że rzucam w punkt, tylko mniej więcej plus minus, gdzie mi się tam rzuci. Możecie sobie również ustawić ręcznie i to jest miejscóweczka z wyspy. I trzecie miejsce to jest sobie ten spocik. Pokażę Wam dokładnie. O ten tutaj.
I rzucam sobie pod tą wysepkę. W tym rogu tutaj, jak widzicie, na wprost tego mniejszego drzewka mniej więcej, też to jest około 36 metrów, plus minus tutaj markerek. Tu akurat już jest nowsza rybka, 26 900 złowiona. Na cytrusowe kulki łowię w pogodę w słoneczko i słońce za chmurą. A jeżeli mamy typowo tą pochmurną pogodę, to tutaj na jedną wędkę zakładam jakiegoś śmierdziela. Może to być skorupiak, może to być robak, coś tego typu na przełamanie. Także jedną wędkę cały czas używam cytrusa, a drugą po prostu sobie dorzucam inną. Ta pogoda, gdzie mamy cały czas słoneczko i pogoda, no tutaj akurat nie ma tej pogody mieszanej, to tylko cytrusy. No i do tego sprawdzałem też groszek, no i groszek się sprawdza, jak widzicie. Dzisiaj się sprawdził groszek najlepiej. Prawie 28 kg karpiszon. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Trzy spociki, gdzie sobie obławiamy. No i teraz najważniejsza rzecz to jest oczywiście rakietę musicie mieć ze sobą, żeby sobie podnęcić. Przypominam, to jest tylko na duże sztuki. To nie jest do levelowania, że będziecie szybko karpie łowić, raz, dwa siateczkę zapełniać. To jest, jeżeli chcecie sobie takiego o karpiszona 28-30 kg złowić, no to wtedy to jest jak najbardziej dla Was. Jeżeli chodzi o zanętę, Carp Rival 1474, przepraszam najmocniej, Catfish Destroyer 141 gramów i Big Riverine 481 gramów, oczywiście CSL 28, Tutti Frutti 56, Sweet Crucian 28, no i dodatki dodajemy sobie po 113, niebieski, zielony po 113, czerwony 56 gramów. To wszystko miksujecie, wychodzi Wam 3730 gram. Pakujecie w rakietę, idziecie na miejscówkę, bierzecie rakietę w rękę, wrzucacie tutaj, ustawiacie sobie tak ten markerek, całość. Wyrzucacie całą tą zanętę, 3 kg z kawałkiem, wrzucacie wędki i łowicie. Zazwyczaj jest tak, że wpadają dwa unikaty i później już się przestają brać ryby. W przypadku takim jak ja tutaj, jak mam 14-0, nie? Bo medalowy praktycznie nie bierze, bo to jest za duży hak tutaj. Jeżeli macie niższy level, nie przejmujcie się tym, że ja łowię na 14-0, na 10-0, na 8-0, na 6-0 już nie sprawdzałem. Na 8-0 też wpadają takie karpiszony powyżej 20 kg na tym łowisku, na tą zanętę, także nie ma problemu. Dodatkowo tylko po prostu będziecie mieli więcej medalowych ryb.
Także no, opłaci się pod expa i pod kasę troszeczkę bardziej to niż te 14,0 i tak jak widzicie na dwa pełne nęcenia mam tylko 20 tysięcy kasy, także z mniejszym hakiem na pewno wpadnie wam medalowy, za który też jest troszeczkę hajsu. Wyjdzie to lepiej. Także tak moi drodzy to wygląda w tym odcinku. Markery wam pokazałem, zanęty wam pokazałem. Jeżeli chodzi o nęcenie, to powiedziałem, że wyrzucacie wszystko naraz, później łowicie, aż przestają brać ryby i albo ja robię tak, że łowię sobie na tym spociku albo na tym, przestają brać ryby, lecę na tą drugą stronę, tam sobie nęcę, łowię ryby, przestają brać i kolejny dzień. Ewentualnie nie sprawdzałem w nocy, czy to działa, także jeżeli ktoś ma chęć, to sprawdźcie, czy działa ten temat w nocy z tą zanętą na przykład, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli wam się podobało, no to wiecie, ta łapeczka w górę, te pierdoły zawsze się przydają, poprawiają zasięgi, dzięki temu jest nas coraz więcej. Wrzućcie swoje rekordy z delty, jakie tutaj karpie wam powpadały, może macie jakieś fajne inne zanęty, także też jeżeli chcecie się podzielić swoją zanętą, to wszystko piszcie w komentarzu, to na pewno pomoże innym graczom, którzy akurat tutaj szukają większego karpia. No i dla was jeszcze tutaj mam, ja już tutaj znikam, a dla was mam przebitki, jakie te karpiki wyholowaliśmy, także muzyczka, karpiszony i my widzimy się w następnym materiale, także piąteczka dla was i do zobaczyska następnym razem.